Mecz jednak nie rozpoczął się dobrze dla miejscowych. Już w trzeciej minucie mocny strzał z rzutu wolnego oddała Edyta Botor i wyprowadziła rybniczanki na prowadzenie. Chwilę później R O W miał jeszcze lepszą okazję do zdobycia gola, jednak zawodniczki z Rybnika nie wykończyły trójkowej akcji na pustą bramkę. Przyjezdne przewagę udokumentowały natomiast po jedenastu minutach gry. Aleksandrę Brzezinę pokonała Klara Sequesa. Jeszcze przed przerwą kontaktowe trafienie zanotowała natomiast Ewelina Kurc. Na początku drugiej części gry zawodniczki gości z upodobaniem obijały słupki i poprzeczkę bramki Brzeziny. A Plon doprowadził do wyrównania po pięknym trafieniu Nikoli Wasilewskiej. To już sytuacja z dziewiątej minuty drugiej połowy. dziesięć metrów przed bramką Plonu sfaulowana została Sequesa. Mimo że zawodniczka Rowu leżała na parkiecie, jej koleżanka Żaneta Sobota złapała piłkę i skierowała do siatki, a sędzia trafienie uznał. Kuriozalna sytuacja nieco podcięła skrzydła ekipie z Błotnicy. Najpierw prowadzenie podwyższyła Aleksandra Lizoń, a kilka minut później z przedłużonego rzutu karnego trafiła Botor. Wynik w ostatniej minucie ustaliła natomiast Wasilewska. PLON Błotnica Strzelecka, R O W Rybnik trzy do pięciu.
Tym składem gramy raptem od dwóch miesięcy, a jednak R O W to jest doświadczona już drużyna w futsalu. I po prostu no, źle się na nas ten mecz potoczył, ale to jest dla nas taki impuls, że robimy dobrą robotę i idziemy dalej w swoim kierunku, a te wyniki na pewno przyjdą.
Plon ma ambicje, żeby walczyć tutaj o te drugie miejsce w lidze. My, my chcemy awansować z pierwszego, wiedziałyśmy, że będzie ciężko. No i było ciężko, ale dobrze, że skończyło się tak, jak się skończyło i to my wywieziemy stąd trzy punkty.
Wysokie zwycięstwo w Osieczanach odniosła w tej serii gier Unia Opole. Drużyna z Rybnika umocniła się na czele ligowej stawki. Plon spadł na miejsce trzecie, a Unia plasuje się na pozycji piątej. Do końca rozgrywek